Cześć, siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym vlogu na tym kanale. Dzisiaj od rana już robię inspekcję. Wieje wiaterek, słońce niby świeci, ale dzisiaj w kurtce i bluzie, ponieważ naprawdę jest chłodno. E, robię inspekcję. Zacząłem już, zrobiłem siedem, a mamy godzinę coś po dziewiątej, więc bardzo dobrze idzie. No i co? Zapraszam was na tego vloga. A teraz widzowie muszę wyszlifować numery seryjne, ponieważ ich nie widzę. No a więc teraz widać już numery seryjne. Nieraz nie ma tabliczki, tylko są wybite numery seryjne, no i trzeba je zetrzeć po prostu, bo inaczej nie mogę spisać numerów. No a trzeba sprawdzić, czy maszyna nie jest czasem kradziona.
No i jak widzicie, tak właśnie wyglądają inspekcje. Ja szybko to w sumie w miarę robię. Eee, ten klip tam mam trochę poprzycinałem, no bo jak stoję, to też wam nie będę pokazywał. Eee, cztery zdjęcia wokół maszyny już zrobiłem wcześniej, zanim włączyłem to wideo. Ale mniej więcej tak to wygląda, trzeba wszystko pokazać, co się dzieje. Numery seryjne, hydraulikę, akumulatory, wszystko po kolei trzeba porobić zdjęcia każdego cylindra i w ogóle. Tak więc tak to wygląda. Lecimy dalej. No, a więc widzowie, ja już jestem po pauzie. No i co? Robię dalej inspekcję. Zjadłem sobie śniadanko, pojemniczek owoców, sałatki owocowej. Na razie wychodzi słońce, więc jest git. Ja zabieram się za dalszą inspekcję. Swoją drogą, widzowie, wczoraj głośno było w wiadomościach. E, podobno, znaczy podobno, widziałem nawet filmiki na YouTubie. E, Donald Tusk został ewakuowany w Holandii przez ochronę. E, mieli tam te zebranie, e, ponieważ wczoraj, wczoraj była osiemdziesiąta rocznica wyzwolenia Holandii. Ja pracowałem, no ale to było święto.
E, no i właśnie na tej rocznicy tam były przemówienia i w ogóle na YouTubie możecie znaleźć swoje filmiki. E, ktoś rzucił e, flarę czerwoną pod nogi Tuska i go ewakuowali. E, gościa tego, co rzucił tą flarę, od, od razu rzucili na glebę, e, zakuli go w kajdanki i tam będzie sprawa dalej w toku. Ciekawe, jak to się zakończy. No bo chłop rzucił sobie po prostu flarą, ale ochroniarze od razu Tuska no i tam zabrali go. Więc niezłe akcje się dzieją w Holandii, grubo, grubo. Dobra widzowie, ja już wróciłem, zaraz będziemy jedli obiadek. No i co, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego vloga. Zostawcie suba, łapeczkę w górę, a my widzimy się w kolejnym vlogu. Siema!